Cześć! Jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z wyzwania Runaway Teen Challenge, czyli serii Uciekinier. Widzimy się w piątek, tak jak zapowiedziałam w poprzednim odcinku. I dzisiaj będziemy się starali oczywiście opuścić, albo tak naprawdę podnieść odpowiedzialność naszego Karola. Jak widzicie, troszeczkę mi udało mi się to już zrobić, ale to wszystko dzięki robieniu praniu. A więc tutaj właśnie odpowiedzialność, powiedzmy, już prawie, prawie wychodzi z zakresu tej cechy nieodpowiedzialny. Teraz za chwilę sobie Karol zrobi jeszcze pracę domową i miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Żabki sobie rozmnożyłam, więc rozmnażać bardziej nie mogę. Jak widzicie, sobie teraz razem jedzą obiadek, tak naprawdę. Młoda, wyciągniesz talerz. <laughs> Jeśli chodzi o młodą, to przez te kilka dni, które minęły po, pomiędzy odcinkami, udało mi się rozwinąć jej wszystkie umiejętności. Byłam w szoku, jak mi to fajnie poszło i zgrabnie, bo chyba nawet w czwartek wieczorem akurat udało mi się jej tak właśnie ostatnią umiejętność rozwinąć na piąty poziom i poszło to naprawdę, powiem Wam szczerze, sprawnie. Naprawdę nie, poszło to super sprawnie i byłam naprawdę, naprawdę w szoku. Więc oczywiście w dzisiejszym odcinku Karol poprawi sobie odpowiedzialność i w sobotę zrobimy przyjęcie urodzinowe. I Karol będzie miał urodzinki, oczywiście zaprosimy jego znajomych i oczywiście jego znajomi również tutaj zdmuchną świeczki, oczywiście, bo oni są wszyscy razem w jednym wieku z Karolem. A po odcinku oczywiście wszystkim pozostałym simom zrobię urodzina, więc wszystkich nastolatków, wszystkie dzieciaki sobie właśnie po odcinku również postarzę. Właśnie nastolatki postarzę do, do młodych dorosłych, dzieci postarzę do nastolatków, żeby nie było. Małe dzieci pozostają, więc poza tym małe dzieci tak powiem, jak już jakieś były na początku e, wyzwania dziećmi, to teraz, znaczy małymi dziećmi, to teraz są dziećmi. Ja postaram się tylko postarzyć te dzie- dzieci i tych nastolatków, którzy zaczynali jako dzieci, nastolatkowie początek tej serii. Więc y, na przykład nie postarzę do y, nastolatka na pewno córki Delgato. Tam jest chyba Ivy Delgato, czy ktoś tam jako właśnie początek serii zawsze ona rozpoczyna jak swój cykl życia jako e, małe dziecko i na pewno już jest dzieckiem, więc jej na pewno nie postarzę. Do nastolatki ją zostawię jako dziecko, więc tylko ci, e, którzy zaczynali jako dzieci i, i jako nastolatki, to po prostu postarzę o jedną grupę wiekową w górę. O, tak sobie to zrobimy. E, mała widzę, że jest zmęczona, więc poszła sobie spać, więc niech sobie po prostu śpi. E, Karol w tym czasie zrobi tutaj pracę domową. No przez te kilka dni, przez te kilka nocy tak naprawdę sąsiedzi nam dokuczali. To trzeba powiedzieć, w nocy hałasowali, nie dawali spać, więc wiadomo, młoda jest troszeczkę zmęczona, bo też o, o dziwnych godzinach chodziła spać i O dziwnych godzinach sypiała i dlatego też tutaj wiadomo się nie dziwię, że jest zmęczona. Karol, chodź tutaj, nie przeszkadzaj młodej w spaniu. Więc tutaj Wam muszę powiedzieć i szczerze powiedziawszy mam <laughs> mieszkania w mieszkaniu troszeczkę dość. Więc oczywiście w następnym odcinku będziemy się z tego mieszkania przeprowadzać. Wiadomo, Karol w końcu będzie dorosłym. W końcu będzie mógł legalnie coś wynająć, coś kupić, więc tutaj wiadomo, skorzystamy z tej okazji i Karol właśnie legalnie na swoje imię i nazwisko w końcu coś wynajmie, a nie na to powiedzmy fałszywe nazwisko, które teraz ma, więc tutaj powiedzmy Karol w końcu chce pójść taką bardziej legalną stronę, więc wiadomo, coś legalnie będzie po prostu należało do niego. Wiadomo, w tym momencie Karol się boi, że ktoś po prostu przejrzy fakt, że jednak jest nastolatkiem i że podał tutaj to fałszywe imię, nazwisko, więc od następnego odcinka po prostu musimy się przeprowadzić, bo wiadomo, musimy podać nas, n, naszemu nowemu dzierżawcy, czy, na, czy powiedzmy agencji nieruchomości po prostu nasze prawdziwe imię i nazwisko, prawdziwe imię i nazwisko Karola. Bo w końcu tutaj będzie on dorosłym. Sofia, my Cię jutro zaprosimy, więc tutaj proszę nam nie przeszkadzać. Jeśli chodzi o zimę, to jak widzicie pada śnieg, jest dość zimno, więc przez ostatnie kilka odcinków, odcinków, kilka dni chciałam powiedzieć bardziej, było dosyć zimno, były dosyć też zamiecie śnieżne, kilka, kilka razy było lodowato, więc raczej, raczej lepiej było się trzymać powiedzmy w domu. Jak widzicie, nasz bałwan się nadal tutaj trzyma i nadal jest, nie roztopił się pomimo tego, że było troszeczkę jednego dnia cieplej, ale nadal jest, nadal stoi, jest ok. A więc od tego czasu po, po prostu cały czas było zimno, więc tutaj dlatego nasz bałwanek się powiedzmy z nami tutaj zatrzymał. Ja chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, darling, nie, że ten odcinek jest nagrywany jeszcze przed aktualizacją czerwcową, która wyszła we wtorek, więc w tym odcinku, jak Karol będzie miał urodziny, to jeszcze nie będziemy mogli sprawdzić, czy tam również jest możliwość losowania cech, czy tylko jest to możliwość w kasie, więc tutaj się tym nie kierujcie. Karol chyba nie może. A może odrobić zaległe lekcje? O proszę! O proszę, proszę, nie wiedziałam, że taka jest opcja, Karol, ale gdzie ty la- latasz? Tu proszę bardzo, mówiłam, nie przeszkadzaj młodej. Odrób zaległe lekcje, nie wiedziałam w ogóle, że taka jest możliwość w Sims cztery. O proszę, proszę, a tu mnie zaskoczyli, ale e, tak, e, jeszcze troszeczkę tę odpowiedzialność sobie opuść, ja nie chciałabym być tak blisko cechy nieodpowiedzialna, więc e, tak, Karol, jak najbardziej podrabię jeszcze chwilę zaległe lekcje, żeby powiedzmy to troszeczkę przesunąć na odpowiednią stronę szali. E, I później może sobie pograsz w gry komputerowe, bo widzę, że troszeczkę tobie zabawa nie, nie halo jest. E, Młoda niech sobie śpi, po prostu niech sobie śpi. Ja wiem, że w nocy i tak będą nam hałasować sąsiedzi, więc niech po prostu sobie śpi.
Mm. I niestety, Karol, potrzebujesz tutaj zabawy. No ale cóż, no. Ale było tutaj zimno i, i zima jest taka, jakby można sobie tutaj, o. O, dzisiejsza <laughs> zaległa praca domowa odrobiona. Jak fajnie. A czy możesz jeszcze podrabiać? Ty masz tyle tych zaległych prac domowych, że nie. A, nie, więcej już się nie da, więc tylko raz można odrobić zaległą pracę domową. No dobrze, ale to i tak fajnie wiedzieć. To i tak naprawdę fajnie wiedzieć, że, że można raz odrobić zaległą pracę domową. Widzę, że dzisiaj chyba ma być jakiś festiwal, ale to chyba nie u nas. Albo nie, będzie w sobotę, będzie pewnie festiwal miłości jutro. No, no już wiem, co to nam się tutaj święci. Dobra, ale Karol niech też idzie spać, póki jeszcze sąsiedzi nie hałasują. Wiadomo, jutro, spot- jutro wielki dzień, jutro trzeba będzie zrobić ciasto, bo jeszcze nie mamy zrobionego i wiadomo, zaprosić znajomych i zdmuchnąć świeczki. A ja mówiłam aktu- o aktualizacji, że właśnie nagrywam ten odcinek jeszcze przed aktualizacją, bo tak naprawdę nie będę miała możliwości nagrywania tego odcinka po aktualizacji. Więc właśnie na, nagrywam go przed, więc tutaj się nie kierujcie właśnie tym, e, że nie będzie tam powiedzmy tej kostki i nie będzie możliwości losowania cech, bo to o niczym świadczy, bo mówię, jestem jeszcze przed aktualizacją e, i dopiero później sobie będę mogła sprawdzić, czy rzeczywiście e, ta możliwość w, podczas urodzin powinna być, czy nie losowania cech, czy tylko to jest w kasie, bo jak ktoś nie oglądał moich odcinków, to nie wie info Simsów, ale właśnie tam mówiłam, że w aktualizacji ma właśnie dojść możliwość losowania cech Simom w końcu w kasie. Na pewno w kasie, nie wiem czy przy urodzinach, ale w kasie na pewno. I widzę, że nam się tutaj skrzynka popsuła troszeczkę, więc warto by było, żeby Karol nam za chwilę wstał i spróbował naprawić. I w tym domu cały czas się coś psuje. Jak nie rury, to skrzynka, to latają jakieś myszy, to tutaj jest, był dwa razy chyba jakiś dziwny zapach, tutaj były jakieś karaluchy ze dwa razy, więc cały czas w tym domu coś się psuje, coś jest nie tak, więc my stąd uciekamy. Naprawdę to mieszkanie mnie denerwuje, dodatkowo mamy hałasujących sąsiadów, którzy jakoś dziwnie spokojnie byli dzisiejszego wieczoru. Jak oczywiście chciałam wam pokazać, że są denerwujący i hałasujący, to oczywiście byli grzeczni i kochani. No bo oczywiście tak zawsze jest. <laughs> Jak, jak się mówi o czymś czy o kimś, że jest niegrzeczny, to akurat jest grzeczny. <laughs> No, Karol, później musisz jeszcze wyczyścić to. I za chwilę oczywiście zjemy sobie śniadanko, więc mamy tutaj chyba jeszcze jakieś... Mamy tylko jedną porcję tosta francuskiego. O nie, to jak najbardziej trzeba będzie za chwilę coś jeszcze ugotować. Myślę, że po prostu sobie ugotujemy coś. Coś powiedzmy na szybko i coś łatwego. Co tu można by zrobić? O, może sałatkę ogrodową i zrobimy dla rodziny, żeby już nie tworzyć jakichś wielkich porcji. Chociaż fajnie będziemy mieli gości, może warto byłoby coś dla nich ugotować.
Ale powiedzmy, zrobimy coś na szybko po prostu. Później oczywiście zrobimy ciasto i ciastem po prostu nakarmimy naszych znajomych. O, i proszę bardzo, Karol, odpowiedzialność też sobie ładnie wynoszeniem śmieci po troszeczkę chociaż podwyższył. Fajnie, że właśnie odpowiedzialność się podwyższa właśnie dzięki robieniu praniu, dzięki wynoszeniu śmieci, takiej sprawy. Sąsiedzka bójka. No myślę, że nie skorzystamy. Myślę, że nie. Małą oczywiście za chwilę wykąpiemy, bo wiadomo, nasz troszeczkę mały brudasek jest wiadomo, przed imprezą, <laughs> przed przyjściem gości musimy ją tutaj ładnie, ładnie wykąpać. Chodź tutaj, kochanie. Sałatka już prawie gotowa. Widzę, że jak mówiłam Wam, że jest cały czas było zimno, to dzisiaj jest troszeczkę cieplej, bo jest zimno tylko, a nie lodowato, więc gra jak zwykle <laughs> robi mi na przekór. Ja mówię, że było zimno, było lodowato, że było tak lodowato, to dzisiaj jest zimno, że sąsiedzi byli hałaśliwi, to sąsiedzi są grzeczni. <laughs> Ja to mam dzisiaj szczęście do tej gry, naprawdę. Mam nadzieję tylko, że urodzinki nam się ładnie udadzą. No i mówię, po odcinku wszystkich sobie tam ładnie również postarzę, więc tutaj wiadomo, będę miała co robić pomiędzy odcinkami. I oczywiście w następnym odcinku to jest, będzie pierwszy odcinek z tej serii po wyjściu dodatku Wyspiarskie Życie, więc może też się przejedziemy do Sulani, pokażemy Młody Ocean. Młoda, skoro ma już wszystkie, wiecie, umiejętności rozwinięte, wszystko cacy, to ma po prostu czas być dzieckiem teraz, a więc właśnie mamy szansę po prostu porobić jakieś fajne, fajne rzeczy z nią i pobawić się po prostu na przykład w oceanie, popluskać się, bo małe dzieci mogą to robić same, a więc bardzo mi się to podoba, że nie są skazane tak samo jak w tym tak naprawdę baseniku do zabawy. Tam dorosły albo nastolatek musiał takie małe dziecko włożyć i pilnować w tym baseniku maluszka, a tak naprawdę w oceanie dzieciaki, małe dzieciaki będą mogły się same pluskać, więc to mi się naprawdę ta opcja bardzo, bardzo, bardzo podoba. Dobra, więc czekamy, aż młoda zje i sobie za chwilę ją wykąpiemy. Oczywiście zrobimy ciasto. Może Karol też się odświe- odświeży, ja wiem, że nie za bardzo potrzebuje, ale wiecie, żeby już po prostu tutaj wszyscy byli ładnie wypachnieni przed imprezą. O, powiedzmy, wszystko zrobimy na cacy. Dobra, Karol, wstawaj i małą dawaj do kąpieli. Nie patrz na nią, pytają o kąpiel. Halo, Karol. No. A, chyba, chyba nawet młoda cię prosi o kąpiel. <laughs> Oj, Karol, Karol, ja tobie dałam, że się wykąpała, to ona musiała cię poprosić o kąpiel. Zobacz, jaką masz mądrą córkę, no. Ciesz się, no, że masz taką mądrą, mądrą córkę. Bo ty sam w sumie, Karol, bądźmy szczerzy, jest osobą, która nigdy nie chodziła do liceum prawie. Więc powiedzmy tam, powiedzmy jakieś tam Jakiś czas, powiedzmy, była w szkole przed ucieczką, ale po ucieczce już, a uciekł naprawdę, powiedzmy, jako taki czternastolatek, coś takiego, z domu. Od tego czasu nie chodził do liceum, nie chodził do szkoły, a więc on tak naprawdę skończył podstawówkę tylko. On nigdy nie skończy liceum, więc nie będzie miał wykształcenia. Więc tutaj trzeba być świadomym tego, że Karol zbyt mądry to on nie jest. No nie jest jakimś asem, orłem matematyki, powiedzmy szczerze. Nawet jeśli jej w szkole, powiedzmy, miał dobre oceny, bo powiedzmy takim czwórkowym uczniem może był, to jednak trzeba powiedzieć, że nigdy nic więcej się nie nauczył. Więc tutaj trzeba powiedzieć, że no niestety, no Karol niestety zbyt mądry nie jest. Czy ty reagujesz na to, że małe dziecko cię zobaczyło podczas prysznica? Tak. Idź się wykąpać, a później jeszcze sprzątniesz. Czy ty jesteś chory? Karol, nie rób mi tego. O, mamy jeszcze jakieś lekarstwo? Tak, mamy jedną porcję lekarstwa, więc sobie ją ładnie zażyjesz, bo chory nie możesz przyjąć gości. Nie, nie, nie. I oczywiście robimy ciasto. Robimy ciasto czekoladowe, myślę. Nie ma się tutaj co, powiedzmy, zastanawiać. Zresztą nie możemy zrobić ciasta miodowego, bo miodu nie mamy, więc myślę, że jak najbardziej możemy sobie tutaj zrobić ciasto czekoladowe. A młoda się po prostu niech tutaj nam pobawi swoimi zabawkami, raz to, raz tamto, więc tutaj wiadomo, ona musi się chwilę zająć sama sobą, zanim właśnie nam tutaj goście przyjdą. Widzę, że Karol postanowił w tym stroju sobie pochodzić. No dobrze. Widzę, że tamta koszula nie, nie za bardzo ci odpowiada, no ale dobrze. Tak się zastanawiam. Nie, myślę, że jak przyjdą goście, to mi... Och, Karol, musisz to jeszcze naprawić. Nie ma mowy. Yy, musisz to naprawić. Przed przyjściem gości. Ty to masz dzisiaj roboty, a roboty, a roboty, kochane, więc jak najbardziej jest dzisiaj w tym odcinku co robić. No, więc no, szczerze powiedziawszy, Karol powinien się cieszyć, że ma mądrą córkę. Mówię, on sam, widzicie tutaj, no, powiedzmy, nie, nie powiedziałabym, że jest głupi, po prostu nie poszedł do szkoły, więc się nie nauczył tego i owego, no. Bo wiadomo, szkoła jednak uczy. To tutaj powinna być lekcja dla Was wszystkich, w szczególności dla tych moich młodszych widzów. Szkoła uczy. I szkoła uczy bardzo wiele i tutaj e, trzeba jednak mieć tego świadomość, powiedzmy szczerze. Ja, która powiedzmy już skończyła studia, mam jednak świadomość tego, że szkoła uczy. I że bez niej jednak człowiek ma powiedzmy pewne braki. I tutaj Karol jest w sumie świadomy swoich ograniczeń, bo jak widzicie, on raczej wykonywał takie prace, no na początku trochę malował, więc takie bardziej, wiecie, prace fizyczne, później troszeczkę robił kompozycje kwiatowe, później zajął się stolarstwem, więc to są jak najbardziej takie prace fizyczne. Więc on tutaj nie robił jakichś, powiedzmy, nie programował, nie pisał skeczy. O, widzę, że są mokre ubrania nam. O, proszę, proszę.
yy, nie pisał książek, a więc tutaj widzicie, robił takie bardziej prace fizyczne. Takie jak właśnie, yy, wyrzuć to nam jeszcze, jak właśnie yy, stolarstwo, układanie kwiatów, malowanie, to, to może robić każdy. No wiadomo, malowanie może niekoniecznie, a czy jak ktoś ma talent, powiedzmy, do malowania, to i nawet, szczerze powiedziawszy, żeby jakieś tam podstawowe obrazki malować, nie trzeba mieć jakoś, powiedzmy, szczególnych, powiedzmy, zdolności i, i, i powiedzmy, wykształcenia. O, gdzie tu się robi imprezę? Tu zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Więc teraz szybciutko planujemy urodziny na teraz. Jakbym chciała zaplanować na przyszłość, to bym oczywiście wykorzystała kalendarz, ale powiedzmy, niech się w tym momencie nam rozpoczną urodziny Karola i jak najbardziej teraz to zrobimy. I zrobimy to jako przyjęcie urodzinowe. A co? Nie mogę zrobić prestiżowego, bo mamy święto, ale i tak bym nie robiła to jako prestiżowe. Wolę to zrobić jako nieprestiżowe i, i tutaj postarzamy Karola. Zapraszamy naszą córkę Sofię, Wolfganga, Darling i myślę, że tyle. Luny oczywiście nie zapraszamy i żadnych tutaj żywieniowców i niczego nie chcemy. Bo oczywiście Luna nie wie, że my tutaj mieszkamy, więc jak najbardziej nie zdradzamy jej naszej, naszego miejsca zamieszkania, więc jak najbardziej tutaj pozostajemy. Karol, co ty robisz? Dlaczego chcesz odśnieżać, skoro jest impreza, więc powinieneś się przebrać w strój imprezowy. Proszę bardzo, młoda się przebierze w strój imprezowy. Halo? Halo, młoda? O, przebierzesz się ładnie w strój imprezowy. Co ty masz tam zrobione? Uuu, fajny ci dałam. <laughs> No proszę podejdź tutaj. Porozmawiamy sobie o z Darling czy coś. Darling, może poprosimy cię o pokazanie stroju imprezowego, bo wiadomo, pewnie przyszłaś w stroju swoim zimowym, więc jak najbardziej poprosimy cię o pokazanie stroju na imprezę, bo wiadomo, Darling mieszka najbliżej nas, więc wiadomo, Darling przyszła jako pierwsza, bo wiadomo, mieszka w mieście. Więc sobie chwilę poczekamy na, na resztę oczywiście grupy, wiadomo, ich też postarzymy, więc wiadomo, tutaj czekamy sobie na nich. Darling, czy to jest twój jednak strój imprezowy? Chyba tak. <laughs> Chyba tak, ale to ci twórcy taki strój imprezowy dali? No proszę, proszę. <laughs> Ciekawa sprawa. Dobra, najpierw oczywiście Karol wypowiada życzenia. A i tutaj chciałam jeszcze wspomnieć o fakcie, że oczywiście w tym momencie wyzwanie się nie kończy, bo wyzwanie Runaway Teen Challenge, pomimo tego, że ma w sobie, to wiecie, to słowo nastolatek, nie kończy się w momencie, gdy nasz sim staje się dorosłym. Nie. Kończy się ono, gdy tak naprawdę sim się czegoś dorobi, a ja nie czuję, żeby Karol się jeszcze czegoś dorobił, więc jak najbardziej w tym momencie nie kończymy tego wyzwania. To wyzwanie jeszcze będzie trwało przynajmniej jeszcze kilka odcinków, może nie kilkanaście, ale kilka, ale jeszcze chwilkę na pewno nam potrwa, bo chciałabym, żeby po prostu Karol się czegoś jeszcze troszeczkę w życiu dorobił.
No dobrze, i jaką cechę możemy dać Karolowi? Jak widzicie, wszystko jest po staremu, bo mówię, to jest jeszcze przed aktualizacją. I się tak zastanawiam, co bym mu tutaj dać. Może bym dała mu... Hmm, hmm, hmm. Co bym mu tutaj dać? Tak się szczerze zastanawiam. I nie mam. Może rodzinny? A myślę, że to będzie do niego dobra cecha, bo jednak pomimo tego, że uciekł z domu i uciekł od rodziny, to jednak powiedzmy wpływ naszej tutaj Michalinki na niego wpłynął. I powiedzmy, że tutaj jest powiedzmy ta więź je-, jego i Michaliny, powiedzmy. O. Myślę, myślę, że to będzie dobre, dobre, dobre połączenie, więc tutaj jak najbardziej. E, proszę bardzo, dodamy świeczki. Ja może sobie dodam wszystkich do grupy. Wiecie co? Dodaj do grupy. Dodaj tych tutaj też do grupy, e, samotników, którzy poszli do naszej sypialni. Proszę bardzo. E, proszę tutaj mi podejść, kochani, bo oczywiście musimy również i Was postarzyć, a więc jak najbardziej, e, tutaj dajemy postarz Sima, Darling Walsh. I teraz nasz jubilat jest młodym dorosłym i Darling tutaj zdmuchuje świeczki i zostanie nam młodą dorosłą, tak jak my, a po, po prostu po odcinku postarzę oczywiście całą resztę. Karol, gdzie ty idziesz? <laughs> Darling dmucha świeczki, a zresztą ty musisz dodać kolejne, żeby nam tutaj nikt nie wziął przypadkiem tutaj, wiecie, kawałka tortu, wiadomo. Więc Darling Walsh, młoda dorosła, proszę bardzo. Dalej, postarz Sima, Wolfgang, proszę bardzo, zapraszamy ciebie. Karol, gdzie ty latasz? Proszę mi tutaj podejść. O, widzę, że <laughs> Darling się skusiła na nasze tosty z serem. <laughs> Nie, to tost francuski, przepraszam. <laughs> Dodaj świeczki. Za chwilę ciasto będziemy jedli, Darling. Halo. Halo, halo. <laughs> Sofia, ty dmuchasz świeczki za chwilę. Ja wiem, ja wiem, że wszyscy chcieliby coś zjeść, ale Sofia, proszę bardzo mi tutaj dmuchać świeczki. No, więc tu jest młody dorosły, młoda dorosła i jeszcze Sofia za chwilę. <laughs> Proszę bardzo, mamy. I teraz w końcu możemy zawołać na posiłek. Proszę bardzo, wszyscy możemy sobie razem zjeść tort w końcu. Proszę bardzo, zapraszam do jedzenia tortu. Proszę, proszę mi tutaj brać tort, kochana. Proszę. Darling, tort bierzemy. Co tam na tego tosta francuskiego się uparłaś? Halo, halo. No, co się uparłaś? O, proszę bardzo. O, jednak sobie weźmiesz ciasto. O, widzisz? Ciasto jest fajne. No, więc sobie wszyscy razem jemy ciasto. Myślę, że za chwilę sobie razem pograją tutaj na konsoli, bo jednak Karol troszeczkę potrzebuje tej zabawy, więc sobie tutaj ładnie razem pograją. O, proszę bardzo. Możesz w sumie ich wszystkich tutaj, Karol, powypytywać o ich nowe cechy, więc w sumie fajnie byłoby się dowiedzieć, jakie tutaj mają cechy, więc proszę bardzo, poznaj.
E, proszę bardzo, popozna- popoznawajmy naszych tutaj znajomych, którzy są w tej samej grupie wiekowej co my. Proszę bardzo, więc również są już dorosłymi, w sumie młodymi dorosłymi trzeba by powiedzieć. Więc jak najbardziej. Wrażliwa, o proszę, darling jest. Proszę, proszę. Pytasz Sofię, jaka jest? Pytasz. A mógłbyś dokończyć ciasto? A Sofia jest aktywna, o proszę. Wesoła miłośniczka muzyki aktywna, okej. Okay. Tu jest nieprzystępna, wrażliwa i aktywna, o proszę. Oczywiście Lunę też postarzymy, a więc wiadomo, Luna też stanie się młodym dorosłym, już nie będzie nastolatką, więc tutaj jak najbardziej. Czy pytasz Wolfganga o to, jaką ma cechę? Karol, bo bardziej mi się wydaje, że to Wolfgang o cie, ciebie o coś pyta, a ty miałeś go poznać, proszę bardzo. No, o właśnie, bo chcieliśmy poznać ostatnią cechę, kumpel. Proszę, proszę, a więc on jest ponury kumpel wredny. <laughs> No, ciekawe, ciekawe, ciekawe połączenie, dobra. Karol, kończysz ciasto, bo ci tam chyba został jeden gryz tego ciasta. Halo. Karol, weźmiesz gryza ciasta? Ja bym chciała pograć naprawdę na, na konsoli, a jak nie zjesz do końca ciasta, to nam się nie uda. O, dobra. Więc teraz sobie możemy pograć i zrobimy to, to o tak. Graj w grę wieloosobową, wyścig My Sims może być, proszę bardzo. Z gośćmi razem, zapraszam. Wiadomo, Karol uzyskał cechę dobre maniery, no bo wiadomo, bardzo dużo musiał tutaj zmywać naczyń, więc wiadomo, naturalnie, bardzo naturalnie mu tutaj to przyszło. Darling, czy ty z nami będziesz grała? Halo, miałaś grać z nami? Czy ja cię już nie mogę zaprosić do gry? Chyba nie. Chciałabyś sama do nas podejść, no ale cóż, no dobrze, to sobie gramy w trójkę. Czy jednak dołączysz? Bo nie ma dla ciebie miejsca do siedzenia, więc nie wiem, czy tam tutaj dołączysz do tej rozgrywki, czy nie. Chyba nie. Chyba jednak będziesz chciała grać na naszym laptopie. No ale cóż, dobrze, masz do tego pełne, pełne prawo. Młoda, możesz iść się bawić lalkami, proszę bardzo. A wiadomo, jesteś na cukrowym haju. <laughs> No dobrze, cukrowy szał, powiedzmy. Wiadomo, małe dzieci jak nakarmicie cukrem, to niestety później dostają, <laughs> dostają szału cukrowego, więc tutaj chcą więcej cukru. Więcej, więcej cukru. Dobrze, o widzę, że Karolowi bardzo ładnie się poprawiło tutaj zabawa, więc o to nam głównie chodziło. Może za chwilę sobie jakiś film obejrzymy razem. O, myślę, że to byłaby by dobra sprawa, obejrzeć sobie za chwilę jakiś film razem.
Wiecie, pobyć trochę z naszymi przyjaciółmi, wiadomo. Wszyscy teraz jesteśmy dorośli i, i w ogóle. Dobra, kto tam nam wygrał? <laughs> Już powinniście kończyć. Halo, halo. Dobra. E, skończymy to tak. Oglądajmy sobie może Kujony z kampusu. Proszę bardzo. A niestety młoda nie może oglądać. E, no cóż, a ty możesz dokończyć. O, możesz, ale możemy to tak zrobić. Młoda też przyjdziesz oglądać e, film. Wiadomo, no troszeczkę w innej formie, ale też sobie z nami tutaj pooglądasz. Wiadomo, musi być razem y, zabawa. <laughs> Niestety popcornu nie mamy, no ale cóż. Podziękujmy za przybycie. Będziemy tymi osobami, którzy tutaj po prostu rozmawiają podczas seansu. <laughs> Podziękujmy wszystkim za przybycie, proszę bardzo. Wiadomo, my sobie tu rozmawiamy podczas... A co tam? Ważne dla nas są znajomi i... a nie film. O, powiedzmy tak, bardziej staramy się tutaj, wiecie, te kontakty jakoś ożywić, bo wiadomo, oni już dawno u nas nie byli. Ka- Karol jak podczas tych kilka dni oczywiście do nich dzwonił, żeby utrzymać ten kontakt, ale wiadomo, jednak ten kontakt troszeczkę tutaj, powiedzmy, się stracił, bo oni nas nie odwiedzali przez kilka ostatnich simowych dni, bo wiadomo, ostatnio się widzieliśmy w poprzednim odcinku z Darling Walsh, ale to było na początku tygodnia, to było w poniedziałek chyba simowy. Więc to było dawno, dawno temu, a z Wolfgangiem, Sofią jeszcze dawno nie widzieliśmy, więc tutaj wi- wiadomo, e, trzeba troszeczkę odświeżyć ten kontakt, wiadomo, trzeba troszeczkę się tutaj postarać i chwilę z nimi tutaj porozmawiać. Za chwilę i tak się zakończy impreza, więc sobie pójdą już, e, ale wiadomo, e, troszeczkę czasu przynajmniej z nimi sobie tutaj spędziliśmy. Ja oczywiście ciasto zachowam nam do lodówki, ale wiadomo, od następno-, od następnego odcinka będziemy sobie próbować również tych potraw tak naprawdę wyspiarskich, więc oczywiście, tak jak mówiłam, pójdziemy na Sulani. Tam sobie na pewno spróbujemy jakieś właśnie potrawy z tamtego regionu i oczywiście pewnie to będzie tak samo działało jak z innymi potrawami, a więc jak tylko Karol ich spróbuje, to będzie mógł je odtworzyć w domu i podać swojej córeczce, więc Michalince, więc będziemy starali się takie tutaj rzeczy gotować. Tak jak mówiłam, mamy festiwal miłości, ale co? Ja myślę, że w tym momencie sobie dzisiejszy odcinek zakończymy. Ja wiem, że on jest troszeczkę krótszy, ale ja muszę po prostu popostarzać tam wszystkich innych simów w mieście, więc tutaj mam y, trochę do roboty, więc co, ja mam jeszcze raz nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak mówiłam, seria w tym momencie się nie kończy, idziemy dalej razem z, Ka- z Karolem w jego dorosłość. Y, ta seria, mówię, jeszcze kilka odcinków będzie trwała. Y, na pewno Karol zamieszka niedługo w jakimś domku, w jego własnym miejscu, powiedzmy, w którym będzie chciał żyć po prostu troszeczkę dłużej. I będziemy się starali, żeby po prostu miał więcej simolonów i po prostu był, powiedzmy, dobrze ustawiony na przyszłość. A więc co, ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!